Jest jedno nazwisko, które jest odpowiedzialne za to, że polski emeryt dzisiaj się będzie zastanawiać nad tym, czy w przyszłym roku grzejnik będzie przykręcany z uwagi na ceny ciepła, czy też prąd elektryczny będzie ograniczany z uwagi na właśnie te koszty. To oczywiście nazwisko, które doskonale znacie, wasz stróż pędziwiatr, za szybki, za wściekły, to oczywiście Donald Tusk. Człowiek, który zamiast bawić się w kraju na hulajnodze, pojechałby do Brukseli i jako przewodniczący IPP, bo wy nie rozumiecie jednej rzeczy. Kwestia ETS-u to jest kwestia europejska. Ta uchwała ma wezwać do tego, żebyśmy na forum europejskim ograniczyli te szaleństwo parapodatku, jakie są uprawnienia do emisji CO2. A wy tego nie chcecie, bo nigdy nie interesowaliście się polskimi emerytami, podwyższaliście wiek emerytalny i tak dalej. Nigdy nie interesowaliście się dużymi rodzinami, to wy nazywaliście je patologiami i tak dalej. To rząd Zjednoczonej Prawicy dzisiaj dba właśnie o Polaków, o polskiego emeryta. Pani tutaj wstaje, pan robi szaleństwo, dlatego że się wstydzicie tej decyzji. I zamiast wycofać się z tej głupoty, którą podjął Donald Tusk, to dalej brniecie w to, nie licząc się z kosztami dla Polaków. Dziękuję.